Przed nami taki bonusowy odcinek, moi drodzy, aczkolwiek idziemy dalej ścieżką kariery. To jest, tak jak pamiętacie, skończyliśmy ostatnio tam Puchar Budowniczych, to chyba było, i na samym końcu był Ford G T, którego oczywiście możecie znaleźć, przejazd Ford G T na torze Le Mans. Możecie, yy, znaczy zawody Le Mans, yy, na torze, już teraz kurczę nie pamiętam, Sarthe, Des, kurczę, już nie pamiętam teraz dokładnie, jak się wymawiało to, jak się mówiło na ten wyścig. Natomiast, moi drodzy, wyścig na to Le Mans, natomiast de la Sarthe, coś takiego, jakoś już, już wyleciało mi to z głowy, wybaczcie, moi drodzy. Natomiast tak jak mówię, jest u mnie na playlistach, w, w całym, w całej tej playliście Forza Motorsport jest do znalezienia, je, jedziemy tam Fordem G T, to tutaj jest coś takiego, to jest na koniec jakby pokaz nagród, tak to się nazywa, moi drodzy. Pokaz nagród, czyli tam mieliśmy Forda G T, a tutaj zobaczcie, no samochodzik nietuzinkowy. To jest, moi drodzy, Lexus L F A, L F A. Z tego co pamiętam, to tu jest V dziesięć silnik, moi drodzy, także przygotujcie się na potężną dawkę dźwięku. I jedziemy znowu Suzuka Circuit, także dopiero co żeśmy skończyli tutaj tym Toyotą Suprą, to był szósty wyścig, ostatni, i zaraz po tym wskakujemy w Lexusika. Powiedzcie, że no, że będzie ciekawie, no kurde, no ja wiem, no co powiecie mi, powiecie, chłopie, a skąd ja mogę wiedzieć, no dokładnie, ja też nie wiem, dlatego, moi drodzy, przekonajmy się, wsiądźmy za kierownicę, przejedźmy się, natomiast no dla mnie to jest mega ciekawe, że tuż po Suprze na tym torze wpadamy od razu w kolejnego potwora Lexusa, nowszy samochód z V dziesięć. To będzie, według mnie to będzie poemat, natomiast y, chyba kierownicę ma z lewej strony, z tego co widzę. Y, to by było y, przyjemne, y, przeskoczyć znowu y, z kierownicy po prawej na lewą. Także, moi drodzy, na tą właściwą, tak się wyraźmy, tak się wyraźmy. Dobrze, moi drodzy, także nie przedłużam. Y, zapraszam Was do oglądania, usiądźcie wygodnie i słyszymy się po wyścigu. Wyścig ma dwa okrążenia, także do usłyszenia.
Well done. We finished P one.
Witam po wyścigu, moi drodzy. Powiem, że ciekawy wyścig, oczywiście krótki, dwa okrążenia, natomiast zobaczcie, jaki ogień idzie z rur. No, powiem tak, zachowawczo jechałem, od razu mówię, ponieważ dopiero co wsiadłem w ten samochód, musiałbym się w niego wjeździć. Na treningu to dosłownie było jedno okrążenie. Tutaj było tylko jedno okrążenie, także moi drodzy, no trudno było się wjeździć w ten sprzęt. Aczkolwiek od razu mówię, że nie był tak narwisty jak Supra. Supra była zdecydowanie bardziej narwista, ten jest niższy, bardziej przyklejony, szerszy, a poza tym V dziesięć wiadomo bardziej równomiernie tą moc uzyskuje. Krzywa momentu obrotowego, no wiadomo, zupełnie inaczej się kreśli, dopiero tam na wysokich obrotach on zaczyna dostawać taki konkretny power, natomiast tu przy ciasnych nawrotach takich o sto osiemdziesiąt stopni, jak tam wyszedłem i nawet gaz mu wcisnąłem w podłogę, a on miał tam powiedzmy te trzy i pół tysiąca, cztery tysiące obrotów, to nie, to, to nie był jakiś demon, że wiecie, od razu postawi was bokiem i będziecie sunąć driftem, nie, nie. Spokojny samochód, zrównoważony, najprawdopodobniej tak gdzieś do, no bo tam się kręcił wysoko, bardzo wysoko się kręcił, z tego co pamiętam, ile to było? osiem tysięcy? Czy jakoś tak? Bardzo wysoko się kręcił, czy ponad osiem nawet. Natomiast, yy, tak jak mówię, na niższych obrotach tak te cztery pięć tysięcy za dużo się nie dzieje. No wiadomo, w cudzysłowie za dużo się nie dzieje, no ludzie, przecież to jest potwór, także tutaj, yy, kurde, już nawet nie mam, yy, nawet nie pamiętam, nie mam już teraz takiej wiedzy, pamiętam wcześniej yy, się bardziej interesowałem tym wszystkim, było więcej czasu na to, to miałem wszystko, dosłownie tabelki samochodów, tak dalej, miałem w głowie yy, parametry, natomiast w tej chwili nie pamiętam, ale no strzelam, no na pewno ma ponad pięćset koni, no to jak ktoś wie, to niech pisze w komentarzach, chętnie y, się dokształcę, natomiast moi drodzy, na pewno ma ponad pięćset koni, no to no siłą rzeczy, to tak jak mówię, w cudzysłowie nic się nie dzieje do pięciu tysięcy, natomiast jeżeli tu bierzemy pod uwagę wyścigi, no, no tutaj, tutaj kurczę, chciałem pójść pełnym piecem i zarzuciło mnie, ale mm, tak ogólnie y, po Suprze, no to wam powiem, że raczej spokojny samochód. Supra wcześniej tutaj na tym ostatnim wyścigu, jak już dostała taką konkretną dawkę mocy, wiecie, ona tam dwie turbinki miała, no to to jest, to, to był demon. Fajnie było się tym przejechać, natomiast yy, yy, powiem szczerze, że ten samochód lepiej by się sprawdził na tym, yy, jak to było, kurde, de la Sarthe czy coś takiego, tam wiecie, gdzie, gdzie jeździłem tym Fordem G T, yy, gdzie był ten wyścig yy, Le Mans, tam widzę też yy, właśnie ten samochód. Tam by się lepiej sprawdził ten Lexus, ponieważ tam jest długa, prosta, zakręty są takie długie, nie są takie ciasne, są bardziej takie, te, wiadomo, szerokie, więc kąt tych tych zakrętów jest bardziej rozwarty. Tam by, tam by lepiej, lepiej się sprawdził, bo by mógł rozwinąć naprawdę skrzydła ten samochód. Widzicie, zobaczcie, jak on wygląda. No aerodynamika jest świetna w tym samochodzie, na pewno ten spoiler, no przypomina takie, ten samochód to mi przypomina, to jest japoński samochód, ale mi przypomina takie skrzyżowanie mm, Lambo z Audi R osiem. Tak, tak to wygląda, tak to wygląda. Oczywiście ten z pięć i dwie dziesiąte litra V dziesięć, mówię o tym Audi R osiem, ponieważ tu jest V dziesięć. Natomiast no tak mi wygląda. Te, te, te dwa samochody bym połączył, to, to właśnie mi wygląda tak ten Lexus. Oczywiście światła, no to już tak po japońsku zrobione. Natomiast ładny, bardzo ładny, nic się nie czepiam, piękny samochód, fajnie się jeździło. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Taki bonusik wpadł i zaraz po tym przechodzimy do kolejnych wyścigów. Już niedługo będą się pojawiać na kanale wyścigi z kolejnej y, grupy wyścigów. Jakie to będą wyścigi? Jeszcze nie patrzyłem. Niech to zostanie niespodzianką, moi drodzy. Lubię niespodzianki, szczególnie jeśli te niespodzianki wiążą się z motoryzacją i wyścigami samochodowymi. Także moi drodzy, trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Hej, hej!